Cześć, dzień dobry. Jak widać, siedzę na mojej stałej miejscówce przy stole, a to może oznaczać tylko jedno, a mianowicie przychodzę do Was z vlogiem dotyczącym moich nowych roślin, które ostatnio z nami zamieszkały. Jak wiecie, ja te rośliny, które kupuję, staram się nagrywać w osobnych filmikach, bo wiem, że nie każdy może interesować się roślinami, ale jeżeli macie ochotę posłuchać o moich zielonych, to zapraszam Was do oglądania. Zrobiłam sobie kubek kawy, drugiej już dzisiaj, taki kubeł kawy w dosyć sporym kubku. Zróbcie sobie kawę, herbatę, napój, wodę, co tam chcecie i zapraszam Was do oglądania. Pokażę Wam dzisiaj 7 roślin, 2, 4, 6. <laughs> Pokażę Wam dzisiaj 8 roślin, ale 7, które ostatnio zamówiłam. I jak nie ja, są to rośliny z gatunku sukulentowatych. Na pierwszy plan wysuwa się masoniana. No to może zaczniemy sobie od zamówienia, które zrobiłam na Allegro od użytkownika Zielony Pokój. Oni mają swoje media społecznościowe, zarówno na Instagramie, mają stronę na Facebooku, no i stronę internetową. Skusiłam się na zrobienie tego zamówienia z powodu jednej rośliny, ale to za chwilę o tym. Najpierw zaczniemy sobie od masoniany. Pierwsza roślina, na którą się zdecydowałam, posiada tylko jeden duży, taki masywny liść, sztywny, wyprostowany. Szerokość masoniany dochodzi nawet do 25 cm. Ja mam nieco mniejszą tutaj tą średnicę tego liścia, ale nie zmienia faktu, że jest on całkiem spory. Sansevierie charakteryzują się tym, że bardzo wolno rosną i mi to nawet pasuje i ja poczekam, <laughs> jestem cierpliwa. Sansevieria masoniana jest ostro zakończona. Jej brzegi, jak możecie zauważyć, mają brązowo-ceglastą obwódkę. Sansevieria masoniana to pierwsza roślinka, którą zamówiłam.
Kolejną rośliną z tego zamówienia jest roślina z gatunku sukulentowatych. Jest to Kalanchoe humilis. Tu przyszła mi z takim mechanicznym uszkodzeniem, ale nie szkodzi, mnie to nie przeszkadza. Ona charakteryzuje się takimi jajowatymi listkami, dosyć takimi mięsistymi. Charakterystyczne centkowane wybarwienie rozchodzi się od brzegów liścia i idzie ku jego środkowi. Ma takie charakterystyczne tygrysie paski. Kolejna roślina, również z tego zamówienia, co tam jeszcze zamówiłam od tego dostawcy. Głównie z tego powodu zrobiłam zamówienie na stronie Zielonego Pokoju, a to dlatego, że oglądałam kanał Klaudia w Liściach i ona tam pokazywała nagranie ze sklepu Flora Point. Pierwsza roślina od razu mnie zauroczyła i postanowiłam, że chcę ją mieć. Ona tam wspomniała tylko, że pierwszy raz widzi ją na oczy. Ja też nie miałam wcześniej okazji zobaczyć tej rośliny. Tak wpadła w moje oko, że postanowiłam ją wyszukać, wyszperać w internecie. I nie było to takie łatwe, bo okazuje się, że jest stosunkowo trudno dostępna. Klaudia na swoim kanale powiedziała, że jest to Kalanchoe Crassula. Ja zaczęłam wyszukiwać w sklepie internetowym Flora Point tej rośliny i niestety, ale pod nazwą Kalanchoe jej nie znalazłam. Później wpisałam sobie Crassula, również jest niedostępna. Wydaje mi się po prostu, że oni tylko mają ją dostępną stacjonarnie, bo nawet w brakach magazynowych nie wyświetliła się na stronie Flora Point. Szperałam, szperałam i w końcu sobie pomyślałam, że jeżeli to jest Crassula, to być może znajdę ją pod nazwą Grubosz. I to był strzał w dziesiątkę. Okazało się, że występuje ona jako grubosz pod nazwą Bumerang. I spójrzcie, co to jest za roślinka. Ona jest po prostu świetna. Jej liście są takie grube, mięsiste, owalne, ułożone na przemianlegle. Przypomina właśnie typowy bumerang. Jeszcze Wam pokażę od drugiej strony. Ona mi się tak troszkę kima, nie trzyma się sztywno, no ale wiadomo, ja ją będę przesadzać.
Wkrótce do odpowiedniego podłoża, chociaż to tutaj też nie jest takie najgorsze. Ale wsadzę już do podłoża przeznaczonego do sukulentów. Taki jasno-zielony kolor ma, srebrzysty. W dotyku przypomina żams. <laughs> Mam takie po prostu skojarzenie. Jest pokryta takim woskowym nalotem. Może dlatego sprawia wrażenie, że jest to taki gumowaty troszkę żams. No świetna jest ta roślina. Spójrzcie, jak ona wygląda. I od góry liście są ułożone na przemianlegle. Kształtem przypomina właśnie bumerang. Rośliny z zielonego pokoju możecie sobie tutaj luknąć. Przychodzą nam z paszportem i tu jest zaznaczona tylko, że jest to krasula, ale jak będziecie wyszukiwać sobie w internecie, jeżeli macie ochotę kupić sobie taką roślinkę, to występuje ona pod nazwą grubosz krasula. Tą roślinę znalazłam tylko właśnie na stronie Zielonego Pokoju, wtedy kiedy ją zamawiałam, a dzisiaj luknęłam, już teraz Wam nie powiem dokładnie, jaka to strona internetowa, ale jest teraz obecnie dostępna. To by było na tyle z roślin, które zamówiłam na Zielonym Pokoju. Przejdziemy do drugiego zamówienia, do strony również z Allegro. Ziarenko Gliwice, tak nazywa się ten użytkownik. Zamówiłam podłoże do kaktusów i sukulentów. We woreczkach przychodzi dwulitrowe i ja zamówiłam takie podłoża dwa. 2 litry kosztuje 10 zł, niecałe 10 zł. Nie byłabym sobą, gdybym nie zdecydowała się i na dorzucenie do koszyka kilku roślin i padło na następujące zielone. Pierwszą rośliną, którą zamówiłam, a którą mam tutaj pod ręką, Sansevieria Almond Silver. Jej liście układają się również tak na przemianlegle, rozłożyście. Blaszki ma twarde i takie mięsiste, ostro zakończone. Brzeg liścia zaznaczony jest taką beżową obramówką. Sansevieria Almond Silver.
Kolejną sansewerią jest Sansevieria Samurai. To już jest zdecydowanie mniejsza sadzoneczka, zupełnie podobna do Almond Silver, ale ta ma ciemniejsze wybarwienie, ma taką głęboko zieloną, ciemną barwę. No i jej brzegi są również ostro zakończone, ale to roślina, która dorasta do zaledwie około 15 cm zarówno wysokości, jak i szerokości. Nie jest to zdecydowanie Sansevieria, która rośnie szybko, ale może to i lepiej, będzie zajmować niewiele miejsca w mieszkaniu. Sansevieria Star Rose ma taki szczególny swój pokrój. Jej młode listki wyrastają ze środka, rosną tak zdecydowanie w skupieniu, takie zbite są od środka. W miarę jak jej liście stają się starsze, wówczas są bardziej rozłożyste, tworząc taką rozetę przypominającą różę i pewnie dlatego też nazywa się Star Rose. Brzegi są pofalowane i zakończone taką beżową obwódką. Dodatkowo są takie lekko pofalowane. No bardzo ładnie wygląda ta Sansevieria i ja widzę, że mam tutaj w doniczce takiej małej, a dwie sadzoneczki. Ostatnią Sanseverią, którą zamówiłam i właśnie na stronie Ziarenko, jakie to ziarenko było? I na stronie Ziarenko Gliwice zamówiłam Sanseverię, największy okaz, która już od dawna była na mojej liście chcieństw, ale jeszcze powstrzymywałam się przed jej zakupem, bo nie należała ona do najtańszych roślin, ale wiadomo, jest to już duża sadzonka, dorosła roślina, więc i cena jest adekwatna do jej wielkości. Na mojej liście od dawna była Sansevieria Dragon. Zdecydowałam się w końcu ją sobie kupić. Jest to ciężka roślina. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Ogromna. Ma takie długie, sztyletowate liście. No piękna jest. Blaszka liściowa wyrysowana jest takim centkowanym zielonym wzorem. Jej brzegi są również wykończone takim bordowym marginesem. Przesunę ją troszkę bliżej, może to będzie widać. No chyba widać. Posiada szerokie liścia, ale one idą ku górze i zwijają się tak spiralnie, zakończone bardzo ostrymi czubeczkami tutaj.
No i jej liście są takie rozłożyste bardziej. Nareszcie dorwałam Sansewierię Dragona. Ostatnia roślina, którą dostałam w gratisie od sprzedawcy, jest to jakaś sadzoneczka Sansevierii, z tym, że ja nie mam pojęcia, co to jest za Sansevieria. Już próbowałam ją wygooglować. Jedyna informacja, jaką mogę wyszukać, to, że jest to Sansevieria, no ale <laughs> tak bystra to i ja jestem i wiem, że to jest jakaś sansa. Jeżeli macie pomysł, co to jest za rodzaj Sansevierii, jak ona się dokładnie nazywa, to bardzo proszę dajcie mi znać. Jak widzicie, połowa tego liścia jest podobna właśnie do Dragona. Ma taki na liściu obraz centkowany, a druga połowa wygląda trochę, jakby to była Sansevieria metallica, taka pół na pół. Mam nadzieję, że to widać. Widać chyba, prawda? Ja tu z daleka jak nagrywam, to nie widzę. <laughs> Dokładnie, ja mam kiepski wzrok już. Jeżeli macie pomysł, co to za Sansevieria, może macie akurat taką w swojej kolekcji, to napiszcie koniecznie, jak dokładnie się nazywa. Ja jeszcze na swojej chciej liście mam dwie Sanseverie, które bardzo chciałabym mieć i w najbliższym czasie je posiadać. Może jeszcze nawet w tym roku. Są to Sanseverie, jedna z nich jest typowo kolekcjonerska i jest to Sansevieria Kirki Pulchra, ale ceny są tak wygórowane, że ja póki co poluję na jakąś taką skromną sadzoneczkę. No i druga to Metallica. Też mi się bardzo podoba. Właśnie ona ma takie podobne do tej Sansevierii brzegi, podobny ma rysunek na swojej blaszce, ale jej cena też sięga 100 zł, jest w takiej samej cenie jak ta Sansevieria Dragon, więc jeszcze się powstrzymuję. Nie wiem, może w przyszłym miesiącu zaszaleję i ją zamówię, albo po 10, jak kto woli. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie jeszcze te dwie Sanseverie są na liście moich chcieństw. Chciałam sobie już nagrać ten film dotyczący moich sukulentów nowych, bo mam to podłoże, mam wolny tydzień Więc chciałabym przesadzić je już do prawidłowego wszystkie podłoża. Ja jeszcze poluję na taką donicę płaską, bo wiadomo, że sukulenty mają niewielki system korzeniowy, nie wymagają jakiejś głębokiej donicy. One lubią rosnąć w skupiskach, więc chciałabym jakąś taką płytką, okrągłą donicę sobie kupić i wsadzić kilka sansevierii do jednej donicy. Ale jeszcze się zastanawiam, bo wiadomo, średnica musiała być nieco większa niż zwykłe doniczki, a u mnie w mieszkaniu miejsca na nowe rośliny zaczyna brakować, więc jeszcze się zastanowię. Może po prostu dwie wsadzę do zwykłej produkcyjnej doniczki. No jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Będę się zastanawiać za chwilę, bo spróbuję już przynajmniej część roślin wsadzić do podłoża. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik z moimi nowymi zdobyczami roślinnymi, zielonymi. Sansevierie mają to do siebie i sukulenty tak ogólnie, że są żelaznymi roślinami, nie wymagają jakiegoś szczególnego stanowiska. Poradzą sobie nawet i w półcieniu. Wiadomo, lubią słońce, ale cień też im nie zaszkodzi. Można zapomnieć o ich podlewaniu, wybaczą nam to, gorzej z przelaniem, na wodę musimy uważać, ale to dla nas lepiej, bo nie musimy często ich doglądać, po prostu są pozostawione same sobie i cieszą oko. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego razu. Papatki!